Hello guys, witajcie w najbardziej profesjonalnym e, wideo z Brawl Stars.
Tak. Recorded by Mobizen.
Mobil. <laughs> Od dzisiaj będziemy e, nagrywać cały czas Brawl Stars i będziemy e, otwierać Star Dropy codziennie o szóstej rano.
Tak.
Potwierdzam informację. Łomo ma największą rangę. Tymczasem ja mam tak dużo pucharków z powodów nieznanych. O nie, gram z Edgarem.
Mm, to też grasz e, e, Edgarem e, meksykańskim.
Nie, ja jestem kartel, meksykański kartel jestem.
Okej. Napiszcie koniecznie, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz. Ps.
Ło, a powiedz mi, jaki jest twój ulubiony zadymiarz?
Zadymiarz? E, wydaje mi się, że najbardziej chyba El Primo.
El Primo.
El Primo.
Guys, zginę, oni są tam. E, tam musi być.
Jesteśmy potężni.
O, zjadłem go.
O, ale super.
Ale to będzie epic reaction gameplay, po prostu będę mówił tym moim monotonnym głosem. Będzie no emotion gameplay, to jest najlepsza forma contentu. Ale robimy ich, łoła, dawaj.
Robimy ich maloła. Jej.
Nie, no słuchaj, no.
Essa z bombikami! Byłem A F przez pół dnia!
No właśnie, nawet się nie ruszyłeś i to i tak wygraliśmy.
Tak. Czemu opuściłeś lobby?
Dawaj, łała, w duo teraz gramy.
W dół, okej, pewnie.
Duo.
Nie.
Pewnie, że tak.
Dawaj duo showdown.
Guys, widzieliście mój pępek?
Gwiezdny pępek.
O, to znowu ta mapa Ancient.
No nie mają ośmiobitowca z tym samym skinem. On nie kopiuje pomocy, guys.
Ale na pewno jest słabszą ośmiobitowcem niż ty.
Na pewno, jestem pewien, że tak jest. Patrz, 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 jak go robię. O, już mam połowę H P. Guys, ogólnie musicie nam zapłacić, żebyśmy mogli kupić Mobizen Pro.
Ku...
No teraz mamy tylko wersję light?
Tak, mamy teraz tylko wersję light, więc jest napisane w prawym dolnym y, recorded with Mobizen przez cały materiał. Będzie taki watermark na pół ekranu.
Nie są zbyt pro chyba.
Myślisz?
No jakim kur...
Bratra wrócił i od razu przegrywamy.
Dobrze, żeby...
Trzymałem coś nowego. No way, sto fioletowych y, błyskawic.
Guys, czemu jestem adminem? Nie mogę być adminem.
Guys, właśnie otrzymałem sto dodatkowych błyskawic.
Hej, młody, pokaż mi swoje błyskawice.
No, każdy ma swoje pasje, nie?
Co to za... Co to za jakieś dziecko z ogniem?
A to jest Amber. Guys, I'm the best of free... Fuck this game.
O, Batła umarł.
Napiszcie, czy jest noob, czy jest pro, czy jest...
Tak, napiszcie, czy...
Czy jest...
Chcielibyście tego.
Po prostu napiszcie komentarz. Ja bym chciał, żebyście napisali hashtag Nimitz go to jail. Bo ostatnio było mało komentarzy z hashtag Nimitz go to jail i ja potrzebuję więcej komentarzy. Proszę po tym filmie iść i napisać hashtag Nimitz go to jail pod piątkowy podcast i y, pisanki. To jest jedyna forma, żeby pokazać y, nam y, wasz support. Trzeba ich robić na dystans, guys.
Dawaj, robisz ich.
Pa.
Dasz radę, jest jeden na dwa, to tak nawet prawie jakby było jeden na jeden, bo dwa to prawie jeden.
Prawie? Nie wydaje mi się. No nie tepnęło mnie do strefy. A, to jest taki teraz emotionless gameplay po prostu.
Tak, dobrze się bawisz? Nie.
Żebyście wiedzieli, jest obecnie trzecia nad ranem, czwartek, znaczy już piątek w sumie.
Tak.
E, e, I e, jeszcze Bratra będzie musiał edytować to video, więc e, no.
Staram się dla was, zostawcie łapkę w górę.
Tak, zostawcie łapkę w górę.
Kocham sernik jagodowy.
On kocha sernik jagodowy.
My wszyscy kochamy sernik jagodowy. Guys, dziesięć lajków i gramy w Brawl Stars całą noc.
Proszę nie dawajcie lajka, jest już trzecia trzydzieści.
Proszę zróbcie to, potrzebujemy więcej Brawl Stars w naszym życiu.
Nie, proszę tego nie robić. Potrzebuję co najmniej sześciu godzin snu.
Nie, Brawl Stars to prawie jak sen.
To to samo, nie?
<laughs> Czysty relaks.
Okej, we dead.
Bro, what the f...
Sraken pierdaka, nawet nie mogę do nich podejść. Idziemy, idziemy go zjeść.
Czekaj, stój.
Cześć, idę cię zjeść.
Ale... Am, niam, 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 niam.
Czy możemy zmienić tryb, please?
Nie, e, myślę, że ten tryb jest zarąbisty i e, no, i będę grał tylko w ten tryb.
O nie! Colgate pasta mnie zabije!
A czy wiecie, że twoja lokalna pasta Colgate jest rekomendowana przez e, dziewięć na dziesięć lekarzy w twojej okolicy?
Brawo.
W tym pani, w tym pani Barbara z kliniki y,
Tak. Kliniki e, twoje zęby kropka p l.
Weź gałę, będziemy grać w piłkę nożną.
Piłka nożna? Myślicie, guys? No nie wiem, nie wiem.
Piłka nożna. Będziemy jak Robert Lewandowski. Guys, widzieliście to wideo, jak Robert Lewandowski tańczy?
Lewandowski Robert? Tak, y, i ma y, ten fryz zielony.
Tak.
I y, jest podpis y, Robert Lewandowski gotowy na mecz z Legią.
Emoji piłka nożna?
To zróbcie piłkę nożną. Ja, ja nie jestem adminem przecież.
Ja,
Ty jesteś adminem, kurde!
Ja nigdy nie byłem adminem.
ja jestem adminem?
Gramy w basketball.
Nie będziemy grać w kosza, tak gra się.
Nie obchodzi mnie to, gramy w basketball.
We want football.
I jak się nazywał ten z You Are My Sunshine N B A? Jomao? To będziemy Jomao z You Are My Sunshine. Guys, czy tam na lewo jest bench press? Czy wy to widzicie? Pressing.
Tre, tre, poda, podaję ci.
What up? Spoko. O.
O, nie podałem.
Ja nie wiedziałem, że ty mi podajesz.
Dawaj, dawaj, ciśniemy ich.
Biorę, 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 ale mam lowa. A, dobra, to wziąłeś.
Gdzie jest bratre?
Nie wiem, gdzieś jest.
I died.
Nie pozwolę mu wrzucić.
Spoko. Nie na mojej tej zmianie. Guys, ja próbowałem strzelić, ale ten łuk... E, on nie miał dziewięćdziesięciu stopni.
No nie. Nie, mówisz mądrze, mądrze prawisz.
Mądrze?
Pa to. Za trzy, nie.
Twoje przeciętne zadanie z matematyki, twój kredens ma dziewięćdziesiąt stopni, oblicz masę słońca.
Pani od korków będzie wiedziała, jak to zrobić, a ty nie?
No właśnie, głupio ci będzie potem. Pozdrawiam tutaj panią Barbarę.
<laughs>
<laughs> Korepetycje Kraków. Mogę polecić serwis.
Pa to.
Gdybyście potrzebowali. Yy, a co ja mówię? Prze przecież my już jesteśmy dorośli po trzech rozwodach.
Teraz to my możemy udzielać korepetycji i uczyć dzieci yy, yy, dodawać w słupku. Umiecie dodawać w słupku?
Ja nie gram w to gówno.
Nie robiłem tego piętnaście lat.
Ja też nie. A pewnego dnia przyjdzie taki moment, że kalkulator ci siądzie, y, kiedy będziesz obliczał ostateczny wynik i y, wtedy odpalisz dzielenie pod kreską.
Tak, to będzie ten dzień, o którym mówią ci wszyscy starzy ludzie, no nie?
Tak, to będzie ten jeden dzień, ten jeden moment, na który to pokolenie nie jest gotowe. Guys, robimy nadgodziny? Kurde, ta gra jest bardzo podobna.
Czemu nie trafiłeś?
Nie pytaj.
Właśnie, czemu nie trafiłeś? To jest skill issue, nie że coś.
Nie trafił pajac. Robisz go bratra. Albo łoa, nie wiem, kto ma piłkę. No i to mi się podoba, to mi się podoba.
Po to, jednak jestem koszykarz.
N B A. You are my sunshine, my little only sunshine.
My only son.
Sunshine. Odblokowałem Bob. Guys, mam wybrać Dynamike czy ośmiobitowiec?
Weź futbol. Weź na czarnym polu?
Chyba weź y, Dynamike.
Chcesz być jedynym ośmiobitowcem? W promieniu kilometra.
No tak, muszę mieć monopol, nie wiesz? Muszę mieć monopol, nie?
A, no tak. A wy napiszcie, który pionek wy wybieracie w Monopolii.
Rozumiecie typ ludzi, którzy wybierają but w Monopolii?
Nie, wydaje mi się, że powinni...
Oni, nie, oni nie są normalni. Trzeba po prostu wziąć samochód jak najszybciej.
Ciekawe, ile osób e, umarło od zdławienia się butem w Monopolii. Co się dzieje w tej arenie?
Nie mam pojęcia, po prostu to...
Musimy tu stać? Wtedy żyjemy?
Co, musicie stać.
I guess.
Chodź, mamy tutaj ultra charging, fast charging, charger.
No i widzisz, tak się zabija tych yy, kidosków.
E.
No jakim cudem on używa dwa ulty w max?
Guys, we are so crazy. Prawie to wygraliśmy, mamy osiemdziesiąt pięć procent na y, egzaminie.
Tak, oni teraz nas gonią, bo teraz oni mają...
Szybko, guys!
Włączyło im się fast, fast charging.
Chyba mają lightning cable U S B C.
Tak, ostatni niezbanowany przez Unię Europejską.
Wcale nie. Y, nikt tego nie czytał. O, widzicie, hot zone nasz. Y, prze-, przegrali, mamy monopol na, na zone. Guys, let's go.
Piłka.
L-, let's go.
Ale piłka nożna.
Let's go, guys. Let's get it.
Futbol, futbol.
Koko, koko, euro spoko, ciche wysoko.
Chcecie y, zobaczyć moją reakcję na, na to wasze? Patrzcie to. Ostatnia gierka ogólnie, bo potem musimy już kończyć materiał, bo jest y, długi już.
Z racji, że zbliża się godzina czwarta.
No, zbliża się godzina czwarta y, i y, jakby to powiedzieć, y, jak widzę y, statystyki.
Futbol weź ku...
Daj piłkę nożna, proszę.
No okej. Ale y, jest jeden warunek, musi być co najmniej jeden komentarz hashtag Nimitz go to jail pod tym filmem.
Ajajaj.
No więc, e, drogi użytkowniku, proszę, proszę, żebyś zostawił ten komentarz e, w tym momencie, zapauzuj video e, i zostaw ten komentarz.
Bo inaczej odpowiedzialność poniesie cała społeczność.
Cała społeczność piątkowego podcastu, e, tak.
Aż szesnaście osób.
Idę ci pomóc, bratra. Ale, ale go robię, ale go robię, ale go robię.
Brawo, ale jest dobrze.
Jest po nim, jest po nim. Widzi w oczach jego koniec i widzicie, kto go zrobił, kto go zrobił, ja go zrobiłem znowu.
To gorzej zrobił.
Dawaj, o, co ty robisz?
Au, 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 au.
Podaj, podaj, podaj.
Odbiło się, odbiło się samo.
Podaj, podaj, podaj. Dawaj, bratra, strzelaj gola. Mamy w składzie y, bratra, Bratrowskiego.
Lewandowski? Może...
No tak, to jest ten popularny piłkarz, y, Bratrowski. E, on tam y, wszystkich robi.
Trowski?
On jest bardzo dobry. Ogólnie y, tutaj jest z nami y, pan komentator, prawda? Y, ale y, no nie działa mu mikrofon dzisiaj. Szalone y, pudełko, z, y, wiecie, y, po lodówce y, z dodatkiem styropianu.
Tak. Tak jest.
No i to mi się podoba, guys.
To była tak zwana złota bramka, golden goal.
Tak. No i zobaczcie, co im po star player, co im po star player, skoro to bratra strzela gola.
Futbol.
To prawda, jakaś emo dziewczynka płacze teraz.
Oni mogą tylko popatrzeć.
Brata, to wygląda, jakbyś pokazywał jej fucka, wiesz?
<laughs> Wziąłeś super postać, nie że coś. Dobra, guys, ostatnia runda, ostatnia runda.
Ostatnia runda, ostatnia runda.
No nie wiem, Meksyka, meksykański kartel chyba się tak zachowuje, nie?
Ostatnia runda. Meksykański kartel. I jakie tam macie profity w tym kartelu, powiedz?
Członkostwo multisport.
<laughs>
Owocowe czwartki.
dwadzieścia procent.
Młody, dynamiczny zespół.
Łoba!
No co tam?
Co wolisz, białą czy czarną czekoladę?
Mm, czarną.
Uuu!
Widziałeś kiedyś czekoladę sto procent?
sto procent kok.
Miałeś na myśli sto procent
sto procent koko.
Kokoa.
kokaina.
No guys, bo oni mnie bolą bardzo.
Bijcie ich. To jest mój protip. Protip, wygrajmy. Guys, mam wszystkie dżemy, nie że coś. Mam sześć dżemów.
Uciekaj, uciekaj, ja ją zjem.
Protect me. Pomocy, gdzie... Yy, możecie mnie poinformować where are you?
No już idziemy do ciebie.
I kinda need your help right now, nie że coś. No widzicie.
Jaki help, wszystko w porządku.
Wycofajcie się, schowajmy się w krzakach, po prostu będziemy kampić. Właśnie była to, a widzisz?
Tak, guys, bo oni idą, oni idą, oni idą.
Tak stoi po prostu.
Nie, po prostu ich zjedz tutaj, o widzisz? O nie!
Niedobrze, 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 niedobrze.
O nie! O nie! Hajs! Bierz hajs! Nice, spoko.
A, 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 ona, ona, o nie.
To są grube dolary w tym momencie. Są grube dolary, nie!
Nie mają cały hajs teraz.
Bierz go, bierz go, bierz go! Guys, we need it. We need this W, guys. We really do.
Jakim cudem ty Piccolo?
Nie no, guys, please, don't lose it.
Gdzie ona jest? Kurde. W powietrzu mnie zatrzyma. Musimy zagrać jeszcze jedną rundę, bo nie możemy zakończyć przegraną.
Też mi się, się tak wydaje. Nie możemy zakończyć przegraną, nie?
Guys, pół godziny minęło.
Dobra.
Wiem, wiem. Jest obecnie
One win, one
Chcę wam
dwadzieścia siedem minut i trzy
win more.
powiedzieć, że to jest nasz ostatni odcinek.
czterdzieści sekund yy, nagrania. Bo mi Mobizen pokazuje z boku.
<laughs> Mobis.
Mój Mobizen y, Pro Studio Recorder.
A masz taki fajny ciuciek z boku?
Tak, tak, mam ciuciek z boku i mi właśnie pokazuje i y, o, y, go w stu procentach widać na nagraniu.
<laughs> Super. Guys, bo oni nas jedzą.
Pomocy, guys. Tutaj jest y, Frankenstein. To jest ten z tego hotelu.
Transylwania, nie?
Pensylwania chyba.
Pensylwania?
Nie wiem, wiem jedno. E, pieniądze. Możecie zobaczyć na C D, e, znaczy kupić e, e, oryginalną kopię, e, wypożyczyć na streaming services, żeby go zobaczyć. Bardzo polecam taką opcję.
Obejrzeć legalnie, z legalnego źródła.
Obejrzeć legalnie.
Bo pamiętajcie tylko legalne źródła, takie jak...
G G Watch e, <laughs> U R L Watch Fast and Furious nine three.
Guys, mają odliczanie.
Zjedzmy ich.
Zjedliśmy, zjedliśmy.
Zjedzcie Frankensteina, szybko.
Frankensteina.
O, już nie ma, o, znowu mają.
No co my odwalamy?
To ty mi powiedz, mam dziewięćdziesiąt dwa H P i ledwo co żyję.
Au, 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 au.
No mamy dziewięć, guys, mamy dziewięć! Trzy.
Guys, pomocy, pomocy, pomocy!
Wycofać się, wycofać się, wycofać się, wycofać się!
On mnie, on mnie dotyka. Ten pan mnie dotyka.
Trzymaj jeszcze trochę, wytrzymaj jeszcze trochę, o, on malował, on malował, on malował, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
O, cofaj się! O!
Yes!
Jest!
Yes! We got it, guys. That's exactly how you play this game. E, łapka w górę i subskrypcja za ten epic win na końcu.
Łapka w górę, subskrypcja.
Myślę, że łapka w górę i subskrypcja, e, żebym mógł kupić Mobizen i nie zapomnijcie o hashtag Nimitz go to jail e, party.
Łapka w górę i subskrypcja.
Tak.
Party.
Napiszcie, jaki wasz ulubiony y, brawler, czy to El Primo.
Czy to El Primo, czy Nimitz?
Guys, nowa plotka, y, leaknął nowy brawler Nimitz.
Nie no, nie spoileruj, bo, bo ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale tata Raela pracuje w Supercell jako senior developer y, lead i, y, i on ogólnie tam robi zadymiarzy wszystkich i tam jest grubo i tam mamy tak naprawdę wszystkie leaki dla nich.
Pracujemy w Supercell.
Nic nie mówimy, ale, ale czerwiec może być interesującym y, miesiącem dla Brawl Stars.